Jakby jeszcze tak w kilku zdaniach głos kibica można było usłyszeć, bo jest taki jeden kibic z nami, kibic pod tytułem Marcin Daniec i panie Marcinie, <laughs> jak pan te nieco ponad 2 lata spędzone na ławce trenerskiej przez Henryka Kasperczaka ocenia okiem kibica, no i znawcy futbolu, bo jak pan sam podkreśla, jestem po AWF-ie i na piłce się znam.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Zacznę od tego, że jestem jednym z największych fanów Henia.
Dziękuję.
Heniu, zawsze byłeś moim idolem.
Dziękuję, Marcin.
I jestem dumny, że mogę do takiego King Konga mówić od pewnego czasu Heniu. Potwierdzam, w tym meczu byłem jako student, to ani Penderecki, ani Mickiewicz, cały mecz, to prawie pół Bóg, Kasperczak. Ja jeździłem na Henia autobusem LKS Wielopolanka. Oczywiście tam są wszyscy nagrani, którzy nie słuchają kamerą Wisła. I Heniu, powiem ci po nazwiskach, nawet Szulta Papla i nie słuchał połowy. Ale on jest od przygotowania fizycznego, a ty wyglądasz świetnie. Więc kochani, jeździliśmy chłopaki z Wielopola do Mielca, kiedy Mielec, pan Dariusz bardzo delikatnie powiedział, gościnie na Wiśle. Mielec nie miał trybun i wszyscy jeździli ze swoimi krzesełkami. Mielec z taboretami i oglądaliśmy najlepszych piłkarzy. Kasperczak mówił godzinę i dopiero, bo jest skromny nad wyraz i to doceniam zawsze. Dopiero po godzinie powiedział, no byliśmy świetną drużyną. Po godzinie, a świat przetarł oczy na Wembley, te dziady tam krzyczały Animals, pani to nagrywa, a Anglicy, kilku Anglików mało nam przyjaznych krzyczało tam, no, próbowało obrażać naszych zawodników. Więc mój zachwyt nad Kasperczakiem jest tak daleki, że jeśli mi nie przerwiecie, to zapomnimy, że jest mecz z ŁKS-em. Więc nie zapomnę, Heniu, nigdy jednej rzeczy. Kiedy Neeskens spytał, jak robisz to, te dwa dośrodkowania, najpiękniejsze w historii światowej piłki, pamiętajcie. I te dwa dośrodkowania wykonał ten siedzący dżentelmen w meczu z Włochami. Tosiu, mój serdeczny kumpel, on się nasłuchał od swojego interlokutora włoskiego tylko mamma mia, mamma mia, mamma mia.
Bo Szymanowski chodził jak szalony, 60 metrów powrocik, 60 i ten tylko godło Antka i numer, i orzełek, numer i Szymanowski, mamma mia. I Enrico wykonał dwa dośrodkowania, za które dostał złotą piłkę, Oscara i który Nobel, który, no, zawsze się znałeś na piłce.
Tak to było, drodzy Państwo.
Dlatego, kochani, pamiętajcie, gdyby nie, no nazwę to, bo jestem w dobrym humorze, gdyby nie dziwny splot okoliczności, to Heniu doprowadziłby Wisełkę, Żuraw też nie słucha, ale jest tam, to oni wtedy zagraliby w finale Ligi Mistrzów i w Heniu to byłyby najpiękniejsze chwile, ale masz co wspominać. Pamiętaj, będziemy dzisiaj, kiedy będziesz szedł tą aleją, to każdy mężczyzna prawdziwy uroni jedną taką męską łzę. Ale pamiętaj, licz się tylko z tymi, którzy znają się na piłce. A ty bezczelnie dobrze się znasz i byś nigdy nie pozwolił dziennikarce sportowej powiedzieć, że trenerem reprezentacji został Jerzy Urban. Ja sobie wtedy przypomniałem, kiedy wpływowa dziennikarka sportowa, i nie wybaczę ci nigdy i prezesom, że cię nie wybrali na trenera reprezentacji Polski. Pamiętaj, jeśli to była twoja wina, to się przyznaj, jeśli nie, to pójdziemy na PZP.
Tak, no tak.
Jeśli dziennikarka sportowa mówi, że został trenerem Jerzy Urban, to sobie przypomniałem, jak parę lat wcześniej powiedziała inna dziennikarka, że Legia Warszawa wygrała w koszykówkę ze Śląskiem Wrocław 7-6, 6-4. Dziękuję za wszystko, Heniu. Jesteś wielki.
Dziękujemy serdecznie, ta gra w piłę.